Polacy na benefitach w UK, część pierwsza. Kiedy przyjechałem do północnej Irlandii 10 lat temu, to byłem zszokowany ilością Polaków, którzy siedzieli tutaj za granicą tylko i wyłącznie dlatego, że dostawali pieniądze od państwa. Jak to osiągali? Osiągali to tym, że na przykład udawali różne choroby, ból pleców, fibromialgię, czy w ogóle srali pod siebie, co zazwyczaj skutkowało. Też pamiętam, jeden koleś próbował po prostu grać kartę nienormalnego schizofrenika i skończyło się na tym, że rzeczywiście tą schizofrenię praktycznie dostał, nabawił się, tak mocno próbował, że aż się mu udało. I słuchajcie, nie mówię tylko o takich rzeczach, mówię tutaj też o ludziach, którzy na przykład dostawali pieniądze na samotną matkę, mimo że jawnie mieszkali z partnerem. Ludzie brali benefity na dzieci, których nie było, pożyczali od sąsiada, żeby po prostu w czasie <clears throat> sprawdzania te dziecko rzeczywiście było w domu. Naprawdę chore, chore rzeczy. Kiedyś mi się wydawało, że my Polacy jesteśmy nacją, która ma szacunek do siebie, że mamy honor. I słuchajcie, być może takie wartości panują u nas w ojczyźnie, ale ci Polacy, przepraszam, Polaczki, którzy wyjeżdżają za miedzę, to naprawdę w większości to są ludzie, którzy chcą przejść przez życie po najlżejszej, najcieńszej linii oporu. I powiem Wam szczerze, że tak jak teraz w Polsce panuje pewien trend, niechęć do Ukraińców, że tak samo są tylko i wyłącznie dla zapomogi 500+, 800+, dostają mieszkania i tak dalej. Te same teorie snuli Brytyjczycy o Polakach. Tak samo mówili, że większość tutaj siedzi i kradnie i po prostu siedzi na garnuszku państwa. Mieszkania to wiadomo, pierwsi w kolejności dostają. I wiecie co? Oni mieli rację. I subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie dla zasięgów. Pozdro.